Hejka, zapraszam na kolejne mangowe zakupy. Na początek dodatki do mang z waneko, notesik, taki fajny. Tego co zauważyłem, już jest kolejny wzorek, inny, taki prostszy. Tutaj zakładki MW, taki 3 w jednym, Osamu Tezuki, jednotomówka Pancykada, mangi Ryoko Iwabuchi, będę pokazywał później. Mistrz romansu Nozaki, fajna zakładka oraz taki szoki Hal. Też jednotomówka waneko. I najładniejsza moim zdaniem zakładka odrodzona jako czarny charakter w grze otome. I przechodzimy do przeglądu prasy, właściwie jednego tytułu Kia, który ukazał się w tym trudnym czasie. Widać, że przedkładany, bo aktualności są trochę i nowości wydawnicze trochę są już bardzo nie na czasie. Fajne recenzje z Saki Natki Kimetsu no Yaiba, a moim zdaniem najciekawsza Ality. Z tego co widziałem w Empiku, już jest kolejny tom, ale to może następnym razem pokażę. Dobra, przechodzimy do mang. Na początek wydawnictwo Dango. Kronika Wojny o Świetną Pieczęć. Takie fajne, przyjemne fantazy. Okładka taka sama jak na pocztówce. Przód i tył. Dochodzimy do końca tej serii, bo już z tego co widziałem jest szósty tom wydany. Niedługo do mnie przyjdzie i jeszcze jeden został do końca. Kolejnym tytułem jest coś, czego dawno nie było, czyli Kompleks Sąsiada, tom czwarty. Manga dosyć wolno ukazująca się. Ma fajny dodatek, pocztówkę taką świecącą się w gwiazdki, czy jak to nazwać. Bardzo fajny efekt, pod światło wygląda. Dango najlepsze ma dodatki. Manga taka nieskomplikowana szojka o zamianie ról i o miłości są po sąsiedzku, ale to jeszcze nie wiadomo jak się zakończy. Kolejnym tytułem jest coś, co bardzo fajne jest, ale już zakończone, Nasze marzenie o zmierzchu, manga o środowisku LGBT, do którego były dodatki pocztówka i naklejka. Nie pamiętam do którego tomu, do które. I jeszcze był notesik. Dango ma fajne notesiki, naprawdę. Jak mówiłem, manga o środowisku LGBT, dosyć gruba, ostatni tom. Przyjemnie się to czyta. Studio JG zapowiedziało już kolejny tytuł tego rodzaju, My Brother Husband, ale nie wiem, czy będę zbierał. Zdecydowanie wolę takie lżejsze klimaty, jak to. Polecam się zainteresować, tym bardziej, że wyszła już całość i ma tylko 4 tomy. Dobrze, przechodzimy dalej.
Beztroski Kemping, fajna seria, taka relaksująca. Tutaj jest tom 9 z pocztówką i naklejką. Nie będę tego otwierał, bo to za długo czasu zejdzie. Tutaj do 8 tomu pocztówki, dwie były dodatek. Takie zwykłe, lakierowane. Manga powoli dogania wydanie japońskie, bo 10 tom jest aktualny. No i potem trzeba będzie długo czekać na tomy, a tomy będą wychodziły, no nie wiem, raz na pół roku albo dłużej. Trochę szkoda, bo bardzo lubię ten klimacik tej mangi, taki leciutki Yashikeya. Dobrze, ale przechodzimy do chyba mojego ulubionego tytułu od Dango, czyli Marcowego Lwa, tom 5 i 6. Manga jeszcze nie dogoniła anime, będzie dopiero chyba w 8 albo 9 tomie. Do tego były fajne dodatki, taki powlekany, miękki w dotyku, aksamitny powiedziałbym. I tutaj tak samo. Bardzo fajne, dwustronne są, super, po prostu Dango ma dodatki. Seria przyjemna w czytaniu, trzeba się do niej przekonać, ale jest bardzo dobra. Takie okruchy życia. Jeszcze wspomniałem o dodatkach limitowanych. Ten był dla pierwszych 100 osób zamawiający tam chyba 6 czy 5 tom. Taki większy notesik. A tutaj mamy ilustrację z Twittera autorki zamieściły, no wiadomo w jakiej sytuacji. I Dango przetłumaczyło dając zamówienie. Tutaj przechodzimy do studia JG, zakładka Miłość, noty i inne kłopoty. Kupiłem sobie ten tomik głównie dla tych dodatków, bo ta seria chyba nie miała specjalnie, a sobie jeden chciałem mieć. Nie mam jeszcze dwóch poprzednich tomów. Manga przypomina dosyć Ranmę, jak ktoś zna i tyle. Jeszcze o nim więcej tytule powiem może następnym razem. Jak sobie uzupełnię. Tutaj kolejnym tytułem jest też fajna manga, jedna z moich ulubionych, Twoje kwietniowe kłamstwo z dodatkiem. No manga powiedzmy, że jest na półmetku, tak. Przekroczyła ten półmetek. Dalej mamy coś, co długo czekałem na polskie wydanie. Nozoki Ana, Podejrzane sekrety w polskim tłumaczeniu. Z dodatkami takimi niestety muszę ocenzurować je. Bo są ilustracje z tyłu mangi takie, ale bez cenzury. Drugiego tomu tak samo. Są pocztówki oczywiście. Nozoki Ana, no bardzo polecam. Podejrzane sekrety, thriller. Nie thriller, tylko taki obyczajowo-erotyczne 8 macek, wydawnictwo. Imprint, nie wydawnictwo. Fajny tytuł dla dorosłych, polecam.
No i ostatnim tytułem jest coś, co sobie uzupełniłem, czyli Oko Horusa, tom 5. Oczywiście w twardej oprawie. Już niedługo będzie tom 6. Fajna manga. Wcześniej zakończona, więc jeszcze sobie poczekamy, dosyć wolno wychodzi. Teraz przechodzimy do Waneko. The Promised Neverland sobie kupiłem tomik 16, dlatego że był dodatek. Dango szaleje z dodatkami. Ostatnio widać, że im starają się, żeby im na premierę lepiej schodziło. Ja nie zbieram Promised Neverland tomu po tomu, po prostu sobie uzupełnię kiedyś. Ta historia mi się średnio podoba, zakończenie. Tutaj Murcielago tomik 16. Manga dogoniła niestety wydanie japońskie i trzeba będzie długo czekać na kolejny tom. Szkoda, bo lubię humor Murcielago. Tutaj mamy rzecz, którą też sobie uzupełniłem, czyli mangę Plunderer. 4 tomiki, 6, 7, 8 i 9. Takie fajny shounen ecchi. Z ciekawą historią science fiction. Na początku się wydaje, że fantasy i z dodatkiem do 9 tomu. Jak mówiłem, Waneko trochę szaleje z dodatkami, prawie do każdej mangi teraz dodaje, żeby zmusić ludzi, żeby zamawiali. Manga liczy w tym momencie 15 tomów. Nadal wychodzi. Jeszcze trochę czasu zostało, żebyśmy dogonili wydanie japońskie. Ale bardzo fajnie się to czyta. Manga dużo lepsza niż anime. Polecam zacząć. Historia jest dużo zaskakujących momentów ma na początku, nawet w środku i przy końcu. Zdecydowanie warto się zainteresować. Tutaj najnowszy... Właściwie niedługo już będzie tomik 10 wydany chyba w sierpniu, w tym miesiącu. A coś, co tutaj długo czekałem na polskie wydanie, jest Spy Family z dodatkiem do pierwszego tomu pocztówką. Taką fajną, dwustronną i plakatem. Niestety plakat złożony, bo Waneko nie otworzyło tych sklepików, czy możliwości odbioru, no na tym i widać to po tych zgięciach. Plakat do wyrzucenia praktycznie, nie da się naprawić tych zgięć. Ale manga bardzo fajna, o szpiegach, zabójcach i dziewczynce czytającej w myślach. O, tak w skrócie to nazwać. Bardzo fajny klimacik, trochę Bonda, trochę czarnego humoru. Widać, że iskrzy między postaciami. Naprawdę fajny tytuł. To jest jeden z najnowszych Shueishy. Troszkę będziemy sobie czekać na kolejne tomy, bo ta manga dosyć przyspiesza, a dopiero są 4 tomy w Japonii. Znaczy nie przyspiesza manga, a zaczyna się akcja wydłużać, a Waneko to wydało i kolejne tomy będzie coś raz na 4 miesiące wydawać coś takiego. Tutaj mamy nowelkę, jedną z nielicznych nowości na polskim rynku, czyli do Tokyo Ghoula Quest. Ja nie wiem, czy Tokyo Ghoula będę zbierał.
mangę, ale nowelki. Niewiele się ukazuje na rynku polskim, tu ładną ilustrację ma, że warto sobie było zainwestować. Nowelka jak to nowelka zwykła. Jeszcze muszę się do jednej rzeczy przyczepić, bo waneko źle wydrukowało pod obwolutą tytuł. Powinien być z drugiej strony, no ale wpadki się zdarzają każdemu. Teraz mamy coś z prenumeraty, oczywiście Clampa, Card Captor Sakurę, tom 8 i 9, do którego były oczywiście karty Kloła dodatki. Jak to zwykle do każdego tomu z prenumeraty. Niestety waneko ogłosiło, że nie będzie więcej Clampa, czyli prawdopodobnie nie zobaczymy kontynuacji tej mangi. Clear card od tytule. Będzie trzeba zamawiać angielskie wydanie. Tym bardziej szkoda, bo fajne ma ilustrację ta manga. Ja to kupuję głównie dla sentymentu. To nie jest tytuł taki wybitny jakiś, ale uwielbiam kreskę Clampa. Po prostu mam sentyment z dzieciństwa. Fajne ilustracje naprawdę. Dobrze, kolejną mangą jest coś, co już zakończyliśmy właściwie przygodę na polskim rynku, to jest Gdy zapłaczą cykady, ostatni tom dodatków. Niestety waneko już więcej tego nie wyda, mimo że zostały do oryginału jeszcze 3 tomy. No szkoda. Dalej mamy uzupełnienie kolejne, czyli Aniołowie Zbrodni, 9, 10, 11 tom z dodatkiem do ostatniego tomu. Pocztówka, jak mówiłem, waneko teraz szaleje z dodatkami. I głównie dlatego sobie zamówiłem w prenumeracie ten 11 tom. Fajne ma kolorowe strony ten tytuł. To jest szojka, właściwie horrorek. Taki niewymagający, trochę edgy, ale przyjemnie się czyta. Jest mało takich tytułów na polskim rynku, więc warto się zainteresować. Manga dogoniła wydanie japońskie i nie wiadomo, kiedy zobaczymy kolejny tom, 12. Ale podobno zbliża się już ku końcowi, bo tak czytałem na zagranicznym portalu. No. Przechodzimy dalej. Tym razem fajny tytuł Anohana, drugi tom. Nie pamiętam, czy do tego był jakiś dodatek. Ale to może w kolejnym odcinku pokażę. Już po prostu pogubiłem się w tych dodatkach. Fajny naprawdę efekt na okładce z takim lakierem wybranym, czy punktowym, jak to woli. To samo ma kolejny tytuł, czyli Mistrz Romansu Nozaki. Naprawdę uwielbiam ten. Waneko, że zdecydowało się do niektórych tytułów dodać tom lakier wybrany. Naprawdę fajnie to wygląda. A Mistrz Romansu Nozaki też ma fajne kolorowe strony. Do tego był dodatki były do pocztówka.
Oraz plakacik, niestety jak zwykle skięty. Dopóki nie będzie się dało odbierać na miejscu u nich tam w sklepiku. Znaczy już się da podobno, ale to już za późno. Prenumeraty nie czekają. Jak ktoś nie może się przekonać do tego tytułu, to polecam. Jest fajna komedia, w sensie do Yonkomy się nie może przekonać. To powinien się przełamać, bo to jest naprawdę świetna komedia. Dalej mamy jednotomówkę HAL. Jest to manga na podstawie anime. Taki autor, moim zdaniem autorka niezbyt dobrze czuje ten klimat science fiction. Troszkę manga mi się wydaje niedopracowana. Gorsza jest niż anime, mimo że anime już dosyć starawe. Ale przynajmniej warto sobie poczytać. Króciutki, mały jeden tomik. Szojek science fiction jak dużo jest? Niewiele, no więc. Teraz mamy ciekawą jedną tomówkę Pancykada Ryoko Iwabuchi. To jest manga wydana tylko w Polsce, nie ma japońskiego wydania. Autor z fajnym efektem na okładce, takim wyciętym i się pojawia ten spod obwoluty. Naprawdę fajne. Jak mówiłem, autorka nie ma japońskiego wydania, jest tylko self-publishing, czyli sama wydała własny tom. To widać, że jest niezależna, bo to są takie już odważniejsze historie, nie wpływa tutaj żaden redaktor z wydawnictwa. Warto się zainteresować, zobaczyć, jak to wygląda bez udziału wielkich wydawnictw. Dobrze, przechodzimy do ostatniego tytułu, to chyba jest Lśnisz Księżycową Noc. Znaczy nie ostatni, dwa w jednym to jest manga. Bardzo podobny tytuł do Chcę zjeść twoją trzustkę. Bardzo podobna historia, jest prawie w wielu miejscach momentami identyczna. Teraz coś sobie uzupełniłem, czyli Fruit Basket. Miałem nie uzupełniać, dlatego że promocja gwiazdkowa, ale ostatnio na Dzień Dziecka to był fajny dodatek, plakat do tego tomu. Niestety też wygięty. Fruit Basket, no, ukazuje się raz na 4 miesiące, więc kolejne tomy będą dopiero za jakiś czas. No, to jest klasyczna szojka, fajne kolorowe strony. Nie wszystkim się to spodoba, podobno się niezbyt dobrze sprzedaje. No nie dziwię się, że po takim czasie, mimo że to nie jest prenumerata, ja kupiłem dodatki jeszcze. Waneko dostawia dodatki, więc widać, że się jeszcze nie wyprzedały.
Nie będę zbierał tego tytułu tak na bieżąco, bo się nie opłaca moim zdaniem. Dobrze, przechodzimy do ostatniej mangi, wydania ekskluzywne MW Osamu Tezuki. Jest to wydanie w twardej oprawie, z obwolutą. Naprawdę fajna ilustracja pod obwolutą jest. Super projekt z grzbietem materiałowym. Manga opowiada o mordercy i próbach jego schwytania. Jest na takim kremowym papierze, żeby lżejsza manga była. Podoba mi się zdecydowanie to wydanie. Moim zdaniem jedno z najlepszych Waneko. Szkoda, że tak rzadko wydają te ekskluzywy. Dobra, przechodzimy do kolejnego wydawnictwa. Jest to JPF. Manga legendarna na polskim rynku Oh My Goodies. A Megami Sama z dodatkami, pocztówką i zakładką. Niestety Waneko, ten JPF zrezygnował z laminowania tych dodatków. Szkoda. To jest ostatni tom serii takiej, która się okazuje już na polskim rynku od 20 lat. Opowiada o trzech boginkach: Urs, Kurt i Beldandy. I w tej ostatniej właśnie nasz główny bohater zakochuje się i dzwoni przypadkowo na jej numer i prosi, żeby była jego dziewczyną. No i takie bez większej fabuły manga, ale legendarna na polskim rynku, bo bardzo długo się ukazuje, od 20 lat. No. Tutaj mamy coś nowego wreszcie, z fajnymi dodatkami. Jest to nowelka Neon Genesis Evangelion Anima. Naprawdę fajne dodatki, takie pocztówki dwie i zakładka. Szkoda, że nie laminowane, no ale fajnie, że są. Z modelami F. Nowelka napisana jest przez nie oryginalnego autora, tylko modelarza produkującego figurki do magazynu. Opowiada alternatywną historię Ewangeliona dziejącą się po 25 i 6 odcinku anime. Głównie się skupia na mechach. Ma 6 tomów. Piąty tom, znaczy drugi tom będzie we wrześniu prawdopodobnie. Teraz mamy coś niespotykanego na polskim rynku, to jest antologia Ghost in the Shell, Comic Tribute z dodatkami, oczywiście pocztówki. JPF, tak samo jak Waneko i inni wydawcy, szaleje z dodatkami. Widać, że starają się, żeby ludzi przekonać bardziej do zakupów bezpośrednio u nich. Antologia nieczęsto spotykana. Większość ciekawych tytułów bardziej znanych ma antologię różnych autorów. Tutaj tak samo jest w tym wypadku. Różne style autorów. No, odważna decyzja JPF-u. Zawsze to coś nowego na polskim rynku. Może częściej mogliby sięgać po takie antologie. Tutaj mamy coś, co było do końca świętym Graalem, bo niewydalny tytuł, ale JPF pokazał, że można. I to jeszcze z fajnymi dodatkami. To jest limitowane wydanie w twardej oprawie oczywiście. Dodatki niespecjalnie urozmaicone, bo jest ta sama ilustracja z okładki. W pierwszym tomie tak samo.
Jest to oczywiście JoJo Bizarre Adventure, część pierwsza, tomik pierwszy i drugi. Wydanie w twardej oprawie. Taki klasyczny tytuł. Akcja za bardzo mnie nie przekonuje, ale przekonało mnie to wydanie. To jest tylko kolorowa strona jedna i właśnie z tego są dodatki. Bardzo ładne wydanie JPF-u. Szkoda, że więcej mang w tym formacie A5 w twardej oprawie nie mają na razie, no ale może z czasem się przekonamy. Jeszcze kwestia tytułu, bo jest angielski, a przy zapowiedzi był polski, więc JPF pod naciskiem fanów zmienił zdanie. No trochę szkoda. Zdecydowanie wolałem dziwaczne przygody JoJo. Teraz mamy większy kaliber, większy format, Battle Angel Alita Last Order. Nie było niestety dodatku do tego tomu, szkoda. A to jest wydanie limitowane w twardej oprawie. Może z kolejnym tomem jakoś się przekonają. Ale za to są kolorowe strony. Manga Last Order jest troszkę taka bardziej shonenowa, dużo więcej akcji niż podstawowa Alita. Jest też dłuższa, bo będzie miała 12 tomów. Drugi tom już niebawem, pod koniec sierpnia prawdopodobnie. Nie będę pokazywał oddzielnie jak poprzednie tomy, bo zdecydowanie ta manga mi się mniej podoba od podstawowej Ality. Tutaj mamy okładkę drugiego tomu właśnie. I przechodzimy do ostatniego tytułu tego unboxing, tego haula. Jest to Noise. Prequel czy sequel do Blame'a. Blama właściwie. Ciągle zapominam, że jak się wymawia tą nazwę. Blame. Właśnie. Wydane w tym samym formacie jak ten, ma fajną kolorową stronę, to jest oryginalna okładka. Jak to w przypadku Niheya, niewiele dialogów. Znaczy na początku tutaj są, ale w ogólnym rozrachunku bardzo mało dialogów. Ale Niheya czyta się głównie dla rysunków i ciekawych historii. Manga o dużo oczywiście. I to by było na tyle.